Poznajecie to miejsce? Tak, to jest Kwidzyn. Pobiegam trochę z wykrywaczem dla relaksu. Jest niedziela, 24 sierpnia 2025 roku. Jak to oglądacie, to pewnie już jest wrzesień. Nie wiem, kiedy to wrzucę, czy w ogóle wrzucę. No nieważne. Jadziem dziubać dziabągi i monety. Tu ostatnio jak byłem parę razy, to na pusto wracałem z tego miejsca. Szybka weryfikacja miejscówki uświadomiła mnie, że całkiem niepotrzebnie tu przyjechałem. Dobra, lecimy dalej. Idę na kolejną miejscówkę, a przede mną pani niesie w torbie wykrywacz chyba. No tak mi się wydaje. Chyba że się mylę. Pani skręciła i zawróciła chyba. Pani z wykrywaczem? Halo? Pani z wykrywaczem tu będzie chodzić? Nie? Okej, bo myślałem, że pani ma wykrywacz. <laughs> Pani chyba nie ma wykrywacza. Nie wiem, chyba się spłoszyła. No w torbie wyraźnie wystawał wykrywacz. Nie wiem, czy pani się po prostu zdeprymowała i postanowiła zrezygnować. Bo gdyby szła tu szukać, ja bym zrezygnował z tej miejscówki. No dobra, nieważne. Lecimy na obiekt numer 2. Bardzo dawno tu nie byłem. Kilka miesięcy nie byłem w Kwidzynie. Czyli jednak dobrze widziałem, patrzcie, pani idzie z wykrywaczem. A ja przytuliłem zaledwie 52 grosze. I się stąd wynoszę. Czyli dobrze widziałem. <laughs> Witam, witam. Co, pierwszy obiekt, czy?
Pierwszy.
Pierwszy. No ja dzisiaj drugi. Ale bida jest taka, że kaczki chleb rzucają normalnie.
No bo wszystko nad wodę jeszcze jeździ.
Tak, dokładnie. Ale nad wodą też w sumie bida.
Też bida, nie?
<laughs> Dokładnie.
Byłam też.
A ten rok taki byle jaki jest, nie? Tego lata praktycznie nie ma, nie?
No tak.
Dobra, lecę dalej. Pewnie się spotkamy na innym placu. <laughs> No to ciekaw jestem, ile dostrugam na tym dużym obiekcie. Jakieś 20 minut roboty. Patrzcie, już widzę rancik jakiś, ale nie jest to moneta niestety. Jest to zrywka. Nie ma to jak w domu. Taka mądrość z tym barka. Jakieś 13 groszy. Do tego kluczyk do sukcesu. A ja mam za sobą jakieś połowę obiektu. No dziś na bogato. Jeden grosz dorzucam, a więc mam po trzech obiektach 66 groszy. No i zmykam na czwarty obiekt, który jest nieopodal. Ale tu klimatyczne, ile zieleni. Dobra, lecą pany. Tu za tymi śmietnikami jest czwarty placek. Taki niewielki. Góra 10 minut roboty. Obstawiam, że tam będzie więcej niż na tym dużym placu. Ale oczywiście mogę się mylić. Dostrugałem sobie jakieś 17 groszy, ale mam piękny sygnał.
Chyba na złotóweczkę. No tak, przepiękny sygnał jest. <laughs> I tak bywa. Okej, nie ma co walczyć z rzeczywistością. Po czterech obiektach mamy 83 grosze. Jest naprawdę dobrze. A będzie jeszcze lepiej. Mocno wierzę w to, że na placu numer 5 dostrugamy do złotówki. Brakuje nam jakieś 13 groszy. Dobrze mówię? No nieważne. Myślę, że będzie dobrze. Czyli co, brakowało nam 17 groszy. Teraz brakuje nam 7 groszy do złotówki. Cóż to będzie? O panie, patrz na to. <laughs> Już nam nie brakuje. 50 zł, 50, 2,50. Coś pięknego. I jeszcze powiedz, że 2 złote. Nie, 5 groszy. Wow. To się fajnie wysypał tu. Patrzcie, ile sygnałów. Tu będzie 50 groszy. Nie, złotówka. Czyli co 3, 3,65 z jednego dołka. Nadal mam sygnały. Wow. I znów 5 groszy. Także piąty obiekt zaskoczył. Jedno miejsce. I dyszka. Szok. 20 albo 50 groszy. 50. Coś pięknego. Widzicie, 4 obiekty 0, a wchodzisz na jeden i więcej niż na tamtych czterech naraz wziętych. Ale takie rzeczy oczywiście się nie zdarzają. To policzmy, mieliśmy tam 80 coś, dobra. Powiedzmy, że mamy 90, złotówkę, 2, 3, 4, 5. No, bita piątka. 5 ziko już jest. Elegancko. Dlatego się nie ma co poddawać i sugerować. Na 4 bida, a na piątym na bogato.
Diamenty to ja będę widziała z daleka.
<laughs>
Złoto żółty też znajdę.
Nie ma tak dobrze. Jak na razie to same grosze i kapsle, nie?
No plac zabaw, nie?
No wiadomo, nie?
Aczkolwiek tutaj, nie?
Cuda się zdarzają. Łopanie, 50 groszy. Życie na nowo można układać.
Widać, że mam spodenki czy nie?
Tu taka pani sobie przebierała spodnie. Czemu nie? I pytała, czy znalazłem złoto. Tak, znalazłem. Furę złota. Całego złotego konia odkopałem. O, jest spineczka. Także mam jakieś 5,60 na tę chwilę. I całkiem dobrze się z tym czuję. Czyli średnia to wychodzi złotówka na plac. Wow. 5 obiektów i 5,66. Panie, toś to nawet na litr benzyny nie styknie. Nie opłacało się. Lecimy na szósty obiekt, a ja tu widzę, że jakiś remont jest robiony. Płot wymieniany, nawierzchnia chyba też. No nic. A my sobie biegniemy. Na szósty placyk. Jak Bozia da, to może do dyszki nawet dostrogamy, co? Ten placyk często dawał ładnie zarobić. Szajs metalowy. Za głęboko nie kopiemy. Nie będziemy tu brzydkich dołków robić. Nie mów, że dwa ziko koło ławeczki. Tak już widzę. Heh. Patrz pan. Czyli co? 7,66. Ale tak patrząc na te ślady, no wygląda, jakby ktoś tu był przede mną z wykrywaczem. Odwiedził wszystkie jakby te obiekciki tutaj, widzicie? No ale dwa ziko pominął? No nie wiem, nie wiem. Jak jest karuzelka, to jest znak, że są sygnały. Tym razem żółte grosze. Jeden grosik, ale może coś więcej będzie. Powiedz, że nie jest to zrywka. Pff, niestety jest to zrywka. Głębszy sygnał. Wow, 50 groszy. Jak to mawiają, 50 groszy. 8,37 i 8,50. O panie, 8,87. Ładnie. Czy do dyszki naprawdę niewiele brakuje. Ale niestety już skończyłem ten obiekt, więc dyszki nie będzie. Złoty 13 zabrakło nam do dychuni. Lecimy na siódmy obiekt. Okej, pan sobie jedzie tutaj na off-road, a my zaczynamy siódmy placyk. No tu już na pewno do dyszki dostrugamy. No chyba, żebyśmy nie dostrugali. Spod bujawek wpada pierwsza dyszka, ale są sygnały. Chyba 50 groszy będzie.
No pewnie, że będzie. Czy już mamy 60 groszy? Aha, gołym okiem widać żółtego grosza. A nawet dwa grosiki. Szajs metal, sygnał 4. Oznacza 1 grosz. No i tak powolutku dostrugamy. A więc brakuje nam na tę chwilę jakieś 50 groszy do dyszki. A co nam mówi Tymbark? Bądź szczery. No jestem szczery. Całe życie jestem szczery z wami. I szczerze wam powiem, że jeśli nadal chcecie oglądać moje filmy, to podbijajcie te, które oglądacie. Oglądajcie te, które jeszcze nie widzieliście. <laughs> Mam ich przeszło 1000, a więc stare filmy po prostu oglądajcie. Wtedy to podbije mój kanał jakoś. Bo na razie kanał zdech. Leży i kwiczy. Jak plan sześcioletni. Jakieś 30 groszy nam brakuje do dyszki i mam fajny sygnał. Tak jakby to chciało być 50 groszy, albo nawet złotówka. Jest. Jest, panie. Czyli co? Teraz nam brakuje 30 groszy do 11 ziko. Bardzo ładnie. A jaki był początek nędzny. Pamiętacie? Tak jak mówię zawsze, jest dobrze, a będzie jeszcze lepiej. No i dobra, jakieś 16 groszy brakuje nam do 11 zł. Lecimy na obiekt numer 8. Coś tam ćwierkali jaskółki, że Balaton otworzyli na nowo w Kwidzynie. No to jestem i faktycznie, zobaczcie. Zrobili tu plażyczkę, pamiętacie jak tu rzucałem magnesem? Trochę się zmieniło od tamtej pory, wow. Jestem w szoku, to co? Opędzlujemy? Zobaczymy, czy coś nagubiły. Mini placyk nie oddał nic. Ja tu, słuchajcie, będę musiał wejść do wody z wykrywaczem, jak kupię mokrą piankę i zobaczymy, czy zdążyli coś tutaj nawrzucać nam do wody. No, wam powiem, że wygląda to dobrze. Pamiętacie, jak ostatnio to byłem, to naprawdę całkiem inny widok. No i fajnie, oby więcej takich miejsc. A nad Balatonem pustka. Podkładka, nakrętka i kapsel, panie. A ja tu myślałem, że dorzucę coś do puli. Nic, lecimy na obiekt numer 9. To wpadamy na obiekt monitorowany. Tutaj na części była nędza, ale liczę na to, że te kilkanaście groszy wpadnie, co? Trzymaj tak kciuki. Sobie my dostrogały do tych 11 ziko w końcu. Tu to jedno złom wychodzi, patrz tajta.
O, co mi tu się majta, to łańcuszek. <laughs> Jakiś taki... Co to daje za sygnał? Dwójka. Żelaźniak. No nie mów, że dwa ziko będzie. Nie, nie będzie. Będzie wudencjusz. O panie, ale gówno. Nastrugałem całe 3 grosze. Pomału kończę. Zostało bocianie gniazdo. Tu jakieś niepewne sygnały są. Ale widzę gołym okiem 10 groszy już leży. Patrzcie. 20 groszy tutaj. Dyszka gołym okiem. Czyli co? 33 grosiki. Bardzo fajnie. Jeszcze jakiś sygnał. Ale za głęboko nie kopię. Bo tam jest twardy piach dosyć. Dobra, podliczmy to. Po 9 obiektach ile nam tu ustrogało się? 5, 26, 27, 28, 20, 10. Ty patrz, 11, 20. Bardzo ładnie. Okej, przed nami 10. obiekt. Jak tutaj nie dostrugam kilku złotych, to kończę na dziś. Bo już mi się nie chce tak, wiecie, strugać po kilka groszy. Taka fanaberia. A ogólnie to już jest, panie, późna godzina, 10:06. Prawie nigdy o tej porze nie szukam. Dziś taki wyjątek. Pogoda nijaka, ludzi mało. Fajnie, bo nikomu nie przeszkadzam i nikt nie przeszkadza mnie. Cóż to za sygnał? O panie, patrz tutaj na to. My Chemical Romance. Proszę. Mój chemiczny romans, czy coś w tę mańkę. Ja też mam swój chemiczny, a nawet toksyczny romans. Słuchajcie, z YouTube'em. Potrafi, wiecie, zrobić z ciebie, kurde, milionowego, <laughs> wiecie, milion wyświetleń, a za chwilę potrafi ci dowalić, tak cię schować, że 1000 wyświetleń nie dojdziesz. YouTube przewraca w głowie. Nie polecam wam. Jesteś wystawiony na wieczną ocenę. Każdy wpada, żeby poczuć się lepiej. Ocenić cię na każdym kroku. Czy zrobisz tak, czy zrobisz srak. Zewsząd ocenianie. Narodowy sport Polaków. Sam nic nie zrobi, ale pierwszy do oceniania i krytykowania. Dlatego mi się odechciewa już tego YouTube'a, wam powiem szczerze. I dlatego zobaczymy. Ograniczę się do jednego filmu na tydzień. A jak odbiór będzie tak gówniany jak do tej pory, to przestanę w ogóle nagrywać.
Od kiedy wprowadzili tą funkcję podbijania filmów, to mi się zesrał kanał, no bo wiecie, bo tu trzeba wysiłku widzów, a skoro nikt mi nie podbija filmów, tylko parę osób na krzyż, no to tak to wygląda. Ale nic na to nie poradzę. Nie będę żebrał o podbicia. Cóż to za sygnał koło rowerka? Na grosze żółte? Tak. Jeden grosik. 3 grosze, spineczka i sygnał. 35. Znowu żółte grosze pewnie. No tak. 2 grosiki, a tu mi spadł grosik. A znalazłem dwa, zgubiłem jeden. I tak to się kręci. Albo zrywka, albo 5 złotych, albo 5 groszy. Ani to, ani to. Jeden grosz. Same groszaki, ale jest ładny sygnał na zetkę. A po 50 groszy. Jest złotóweczka. Wow, fajnie. Czyli co, mamy już jakieś 12 złotych. Dobra, 10 obiektów za nami, ale zrobimy tutaj 11, bo jest dosłownie tuż obok. Totalnie na nic nie liczę, bo to zawsze była bieda, ale różnie bywa. Zawsze była bieda, a dziś może być na bogato, prawda? I nie daj Boże wpadnie piątka, to będzie, że se podłożył. No i niech tak będzie. U wylotu zjeżdżalni sygnał na 10 groszy. I wszystko się zgadza. Gdyż sygnał był 20, powtarzalny. Czysty i soczysty. Tam ktoś mi mówi, że przynudzam o tym podkładaniu monet, no to jak ci przynudzam cipcia, no to nie zaglądaj mi tutaj. Zrób tak jak inni i po prostu przestań oglądać. Naprawdę nie zrobi mi to różnicy. Jeżeli komuś się coś nie podoba, że przynudzam, to do widzenia się z Państwem. Proszę zabierać swoje suby puste. I tyle w temacie. No, bo to świadczy o klasie człowieka, słuchaj. Tysiące ludzi przestało mnie oglądać, bo przynudzam, ale nie musieli mi tego pisać, że przynudzam. Rozumiesz, o co chodzi? Bo mieli klasę, po prostu przestali oglądać coś, co ich nudzi. Ale ty musiałaś napisać, że ja ci przynudzam. Masz takie dziwne potrzeby, dziewczyno. Puknij się w główkę. Zadziwia mnie te właśnie dziwna potrzeba u ludzi, żeby komuś dopierdzielić. Jak ci się nie podoba, to zmykaj i tyle, tak? Naprawdę bardzo mi się podoba to, że po prostu ludzie pokazali mi kierunek do wyjścia, przestali oglądać i tyle. Jakoś nie widzę tysięcy wpisów, że mam tak nudny kanał, że uciekają ode mnie. Rozumiesz przekaz?
Naucz się tego w życiu, że jak masz komuś powiedzieć coś przykrego, to lepiej się nie odzywaj. Bo kiedyś to się odwróci przeciwko tobie. Ale ja wiem, to jest silniejsze od was. Jest taka dziwna potrzeba zbesztania kogoś, skopania leżącego. Jak człowiek powie, że ma problem, to jeszcze mu dowalić zamiast pomóc. To jest właśnie to. Żenada, po prostu żenada. Wszystkie te gówniane komentarze będę usuwał i blokował takich użytkowników. Tyle w temacie. Bo ja nie chodzę po kanałach i nie dowalam ludziom. Nawet jak mi się coś nie podoba, to po prostu mi się to nie podoba i tyle. Zostawiam to dla siebie. Tak, tak, bo ty masz prawo wyrazić swoją opinię. Nie, nie masz prawa. Nie masz prawa chodzić i krytykować po kanałach ludzi. Gówniane hobby. No i to by było na tyle. Nastrugałem sobie kapsli, pełną sakwę. 12 ziko. Jest ok. Ale powiedzcie mi sami, jakim trzeba być życiowym patałachem, żeby tak chodzić na YouTubie po kanałach i każdemu coś dosrać. A to mi się nie podoba, a tamto mi się nie podoba. Cholera, człowieku, to, że tobie się coś nie podoba, to nie znaczy, że wszyscy muszą o tym wiedzieć. Ja pierdzielę. Idź się leczyć. Weź sobie tabletkę, żeby ci się wszystko podobało. Szlak już człowieka trafia. Sami masochiści wokół. Nie podoba mu się, ale zagląda. On musi. Tylko po to, żeby komuś dosrać. Tak, tak, uruchomiłem się, ale musiałem to z siebie wyrzucić. No nie byłbym sobą, gdybym nie wpadł na ostatni plac. Tak, tamten miał być ostatni, ale nie jest. To zawsze było fajnie na bogato, dlatego tu wpadłem. Ktoś ławkę przewrócił, ale żeby tak wziąć i ławkę przewrócić, a fe. O panie, 2 grosze. Skaczący, szajsowaty sygnał. 1 grosik. No, mogłem skończyć na tamtym placu. Tu niepotrzebnie przyjechałem, jak się okazuje, ale gdybym tego nie sprawdził, to bym się nie przekonał.
A co to tu się stanęło? Pan się nie wyrobił, patrz tajta. I renówką przydzwonił. Wow. Za szybko wszedł chyba w zakręt na rondzie. No przykra sprawa.